Mariusz Pudzianowski, młody, ambitny rywal w sobotę dostanie nauczkę?
Nie mi to jest oceniać, ja swoje przepracowałem troszeczkę umiejętnie, już teraz nie szarpałem się tak jak kiedyś, że cały czas do przodu, do przodu, bo ja muszę. Nie, teraz zacząłem słuchać troszeczkę ciała, wszystko było robione z głową i z rozsądkiem, no i z doświadczeniem, więc jest tak, jak powinno być.
Więcej treningów pod MMA, czy takich siła, kondycja, wytrzymałość, bo sporo osób mówi, że...
No i o to właśnie chodzi. Niech każdy myśli sobie, że Mariusz się obija, że siłownię robi, no i tego się cały czas trzymajmy.
Mariusz, jak po kontuzji w ogóle, po tej nieszczęsnej feralnej wcześniej, jak ty w tej chwili z tą nogą?
O kontuzji tak naprawdę już zapomniałem, nawet podczas treningów, podczas sparingów nawet tego nie odczuwałem. 3-4 miesiące tej rehabilitacji było, 4 razy w tygodniu ta rehabilitacja to chyba nawet cięższa była jak te treningi crossfitowe i treningi te, które ja miałem 2,5 godziny dziennie takiej rehabilitacji naprawdę wychodziło się na czworakach. Dlatego, że to były niby proste ćwiczenia, ale takie izometryczne, które tak dawały w kość, że głowa mała. No, jakieś takie proste ćwiczenia, no jak robi się wykroki. No i musiałem po 50-60 takich suwań robić, więc naprawdę to było ciężkie i męczące. Przez pierwsze 2 tygodnie to się ruszyć nie można było, ale później już do wprawy doszedłem i chyba to nawet fajne ćwiczonka były pod to, co w chwili obecnej robię.
Ty miałeś wcześniej walki na pełnym dystansie, można powiedzieć, już znasz ten moment, kiedy trzeba wypluć płuca, a rywal do tej pory nie. Upatrujesz w tym jakieś szanse na zwycięstwo?
No akurat ktoś kiedyś mi powiedział, jak ja byłem na początku, możesz wiedzieć wszystko, ale kiedy przychodzi walka na treningu, możesz być mistrzem treningu, ale doświadczenia tego wszystkiego nie kupi się, nikt cię tego po prostu nie nauczy. To doświadczenie musi przyjść z latami, taką przenośnię dam. Gdy dzisiaj zasadzę małe drzewko, choćbym nie wiem co robił, to drzewo za 2 lata nie urośnie. Trzeba być cierpliwym, czekać, aż to drzewo wielkie urośnie i będzie duże. To jest taka akurat przenośnia do tego, choćbyś, nie wiem, trenował z mistrzami świata. Ja też pojechałem do American Top Team, przez rok siedziałem, tam trenowałem. No i co z tego? No, na to trzeba czasu, doświadczenia, żeby to w głowie się wszystko ułożyło. Jeden trening, drugi trening, jedna walka, druga, trzecia, czwarta, piąta. W dupę trzeba dostać, trzeba przegrać, trzeba po prostu czasami wyjść na czworaka i dopiero wtedy tego doświadczenia nabędziesz. No i to jest właśnie teraz, no po 22 latach w sporcie, czy to były zawody w strongmanie, czy w MMA, to samo powiem. Mam to doświadczenie 22-letnie, którego nie kupi się za żadne pieniądze. No i to jest akurat dobre właśnie.
Życie jest przewrotne, tym razem to ty jako doświadczony zawodnik walczysz z kimś, kto dopiero wchodzi w ten sport. Jak widzisz w nim siebie sprzed paru lat?
Jak widzę siebie, no akurat ja też myślałem, że jestem w stanie w ciągu roku zdobyć góry i wszystko, że potrenuję z dobrymi zawodnikami i wszystko będę potrafił. Nie, to po prostu trzeba pełne dystanse przejść, trzeba parę razy w dupę dostać, trzeba wygrać, przegrać. Tak naprawdę nie ma zawodników niepokonanych, to tylko kwestia czasu, dnia i godziny, gdzie się przegra. Nieodpowiedni dzień, źle przygotowanie, może po prostu zły dzień, nie wyśpisz się lub coś ci po prostu na treningu zaszkodzi, no i się przegrywa. Nie ma niepokonanych ludzi. To tylko jest po prostu kwestia czasu, dnia i godziny, jak się przegra.
A Erko może zdobyć górę w Zagrzebiu?
Czy Erko może zdobyć górę w Zagrzebiu? Może zdobyć górę. No oczywiście, że jest to MMA, wszystko jest możliwe, to jest tylko sport i wszystko zdarzyć się może. Też akurat pewny byłem, że co ja nie mogę, no ale czasami kontuzje przychodzą, gdzieś chwila nieuwagi, dziękuję, do widzenia, więc wszystko zdarzyć się może, to jest tylko sport.
Nie zależało ci na tym, aby zrewanżować się Szymonowi, żeby to nie był jednak Erko Jun, no bo ta walka taka, no pozostawiła trochę niedosyt ta walka wasza w Łodzi.
Na chwilę obecną nie zastanawiam się nad tym, po prostu idę do przodu, biorę to, co jest, a potem będę zastanawiał się, co będzie dalej. Na chwilę obecną mamy w sobotę walkę w Zagrzebiu i na tym się skupiam, a co będzie później, będę myślał po.
Kto ci na sparingach imitował Erko Juna?
No oczywiście, że jest sporo fajnych takich chłopaków. Na dzień dzisiejszy mam to doświadczenie, że no, bijąc się z chłopakiem, który trenuje 10 lat, to jest zupełnie inne podejście takiego zawodnika, bo ten zawodnik, który trenuje 10 lat, on się potrafi bić, on się zupełnie inaczej bije niż taki chłopak, który jest wyrwany z siłowni jak Erko. Trzeba było sobie chłopaków wyrwać takich 1,80 m, 110 kg, którzy mają po 5 walk, którzy też za dobrze się nie potrafią bić, bo o to właśnie chodzi, żeby bili się chaotycznie, nieobliczalnie, czyli po prostu to, co mu tam w danym momencie chwila przyniesie. No i właśnie takich chłopaków trzeba było brać sobie 100 kg, 105 kg, takich wariatów, którzy są silni i myślą, że od razu wszystko zrobią. I o to w tym wszystkim chodziło. Zobaczyć, jak tacy zawodnicy 1,80 m, 110 kg, 107 będą się zachowywali. Nie dobry zawodnik, który ma 15 walk, tylko taki, który ma z 5, nie za duże doświadczenie i taki po prostu jest nieobliczalny, nie wiadomo co zrobi. No i z takimi właśnie sparingi sobie robiłem.
I jak szło na tych sparingach?
Jak szło w takich sparingach? <laughs> No powiem może nieskromnie, no co, no 10 lat doświadczenia mam, 20 walk jednak mam, no to jakieś to doświadczenie mam. Jedni powiedzą, że nic nie potrafię, drudzy powiedzą, że coś tam potrafię, ale radziłem sobie dobrze, kondycyjnie wszystko poszło do góry, więc nie narzekałem, no ciężko chłopaki mieli.
Jak wyglądało to szukanie sparring partnerów po siłowniach, to co nie potrafią się bić? Jeździłeś i mówicie, dawaj teraz ty, dzisiaj wasza kolej, bijemy się później?
Nie, oczywiście, że jest kilku, nawet jesteście akurat w tej branży, w tym wszystkim, więc wiecie, że kilku takich chłopaków jest. No przykład tam, na przykład Sławek Rawiński, ma 1,80 m, 107 kg, ma ze 4 walki, 5, tyle co Erko. No i w miarę przy takimi chłopakami jakimiś tam się bił. Potem znowu kilku chłopaków też było, co mają po 4-5 walk, też są akurat dobrze zbudowani, wyrwani z siłowni.
No to jest chłopaków akurat na polskim rynku na dzień dzisiejszy, to MMA się bardzo dobrze rozwinęło i tych chłopaków, którzy chcą trenować, chcą się bić, jest dosyć dużo, więc z tym problemu nie było.
A jak oceniasz Sławka Rawińskiego, no coraz lepiej sobie radzi w MMA, no wiadomo, że lat parę na karku jest, ale widać, że jest charakter i już druga, trzecia walka i wygląda naprawdę mądrze, bardzo mądrze. Ta ostatnia walka pokazała, że szybko się uczy.
Powiem Ci, że właśnie akurat z tych chłopaków, którymi robiłem sparingi, był i Sławek właśnie Rawiński i naprawdę fajnie zachowywał się. Co prawda, no wiadomo, że mu kondycji brakowało, to dopiero trenuje dwa lata chyba, albo 2-3 lata trenuje z 4 walki, miał jakąś tam wygraną, przegraną, z dużymi chłopami też się lał. I powiem Ci, że radzi sobie. Oczywiście, że ambicje ma bardzo duże, no ale jednak tego doświadczenia nie ma i tej kondycji mu troszeczkę brakuje. No i te mięśnie trochę mu przeszkadzają. Ja wiem doskonale, co to znaczy, no bo pewnych etapów nie przyspieszy, musi po prostu systematycznie trenować. I jak będzie tak trenował, jak trenuje, no charakter ma, pazur ma, a to już jest bardzo dużo.
Mariusz, byłeś w świetnej formie przed walką z Szymonem Kołeckim. Widziałem to też między innymi na treningach. Ta dyspozycja była bardzo dobra, ale przytrafiła się kontuzja. Jak teraz treningi wyglądały? Troszkę lżej, troszkę mniej tego treningu, bo jednak no, wtedy było bardzo dynamicznie, bardzo ostro i być może to też się przyczyniło do kontuzji. Jak to w tej chwili wygląda?
No właśnie, czasami akurat w tej mojej głowie jest to, ambicje są takie, że trenowałbym tak samo jak 25-latek, no ale jednak metryki się nie oszuka. No i czas nie stoi w miejscu, ta biologia cały czas idzie, wszystko się zużywa, samochód się zużywa, człowiek się zużywa, kości się zużywają, no wszystko akurat się zużywa. No i to, że w głowie mam cały czas zamysł i myślenie 25-latka, to jednak trzeba myśleć, że mam już 40 parę lat na karku, no i trochę delikatniej trzeba trenować. To, że ja chciałbym trenować 3 godziny, to nie znaczy, że muszę trenować, więc rozsądek musi być. Mariusz, zwolnij. 90 minut do domu. I tak właśnie robię. 90 minut do domu, dochodziliśmy do 80%. Co z tego, że ja chciałem? No oczywiście, że poszedłbym na 110. Nie. Przyglądaliśmy się cały czas. 80% do domu, 80% do domu i tak teraz było trenowane. Ktoś powie, obijałem się. Niech będzie, obijałem się.
Trafił Tomasz Oświęciński raz Erko Juna, prawie go tam znokautował, może warto iść tą drogą.
Powiem może tak, mam swój plan bardzo chętnie. Jeżeli chce się ze mną bić na ręce, proszę bardzo. No, będzie chciał się szarpać w zapasach, proszę bardzo. Na każdą płaszczyznę jestem przygotowany. Nie jestem jakimś omnibusem w każdej dziedzinie, nie jestem jakimś wykwintnym bokserem, zapaśnikiem czy parterowcem, ale sami dokładnie wiecie, na te 20 walk, które wychodziłem, radziłem sobie w każdej płaszczyźnie. Oczywiście czasami brakowało mi tego tlenu, ale z tym tlenem już naprawdę nie jest źle. Radzę sobie, wiecie, że na pełnych dystansach z naprawdę dobrymi zawodnikami. Akurat no, takim zawodnikiem był na przykład Jay Silva. No jednak to był dobry zawodnik, który kondycyjnie, no i doświadczenie ma. No i nie potrafił mnie znokautować, a ważył 107 kilo albo 106 kilo, więc No i doświadczenie w MMA bardzo duże miał.
Ty jeszcze przeglądałeś słabe strony Erko Juna, czy raczej już się nad tym nie zastanawiasz, bo te jego walki były dość krótkie i tak naprawdę to ciężko gdzieś znaleźć jakiś dłuższy przejaw techniki w jego wykonaniu, no poza chyba pierwszym pojedynkiem.
No tam akurat jakiegoś szału wielkiego nie robi, trzeba po prostu pilnować się, dlatego że no to jednak 100 parę kilo jest, więc wystarczy. Każdy, kto waży powyżej 100 kg, może znokautować mnie, więc trzeba się po prostu będzie pilnować. Wirtuozem techniki jakiejś tam nie jest, no boksować, no parę razy no tych chłopaków ubił, no też ubijałem, więc tutaj wielkiego filozofa nie potrzeba było. No ale trzeba, na pewno nie lekceważę go, po prostu trzeba wyjść, zrobić swoje, no i tyle.
Czy tacy zawodnicy w jego rekordzie jak Popek Strachu, Jakob Szostak robią na tobie jakiekolwiek wrażenie?
Ja tych chłopaków szanuję, bo akurat Akopa znam naprawdę chłopak sumienny, systematyczny. Czasami czegoś mu tam brakuje, tej iskierki, czegoś tam, no i gdzieś coś go tam hamuje. No Popek, no ja Popek, no co, lubię chłopaka, fajny, sympatyczny chłop, <laughs> możemy usiąść na piwo sobie wziąć, no trochę mu brakuje tego charakteru do sportu, no i tyle w temacie, no co powiem, no lubię chłopaków, szanuję tych chłopaków, no i fajnie, no i niech tak zostanie.
Erko Jun zakończył, można <laughs> powiedzieć, wszystkie te trzy kariery. Nie boisz się, że z tobą będzie podobnie, jeśli wygra?
Powiem może w ten sposób. Jestem w zawodowym sporcie już 22 lata. No i przez te 10 lat, kiedy jestem w MMA, naprawdę biłem się z dobrymi zawodnikami. To, że przegrałem ostatnie dwie walki, to dla mnie nic nie oznacza. Bardziej przegrałem chyba z kontuzjami, jak z tymi zawodnikami. No i skoro chcą mnie znokautować, proszę bardzo, łeb twardy mam.
Czy Mariusz Pudzianowski ma jeszcze cokolwiek do udowodnienia, jeśli nie komukolwiek innemu, to samemu sobie?
Bardziej chcę sobie udowodnić samemu sobie, że jeszcze troszeczkę mogę pociągnąć to. Zawodowo, sportowo jestem spełniony. Jako sportowiec mam wszystko to, co chciałem. Już powtarzam to po raz enty. Teraz po prostu dla samego siebie coś chcę zrobić. Jeszcze kilka walk zrobię dla kibiców. Powiem dziękuję. No i może później się podzielę tym doświadczeniem, które mam z tymi młodymi chłopakami, bo piszę, może być podpowiedzią, może to na chwilę obecną za dużo tego czasu nie mam. Jeszcze kilka razy wyjdę, no i powiem, wy młodzi, bawcie się. Ja już jestem, można powiedzieć, emeryt sportowy.
Myślisz, że Jun może zaskoczyć cię siłą fizyczną, czy nie ma takiej szansy?
Proszę, bądźmy realistami. Dzisiaj podchodzę na sztandze. No brutalnie powiem, dwusetkę to sobie jeszcze te 10 razy dzisiaj, teraz machnę. No nawet jeszcze nie tak dawno 180, 20 razy sobie macham, zostawiam 25, 40 razy. No jeżeli możemy się sprawdzić na poręczach, na dzień dzisiejszy prawie 70 razy podciągnę się przy wadze 120 kg, więc nie jest ze mną tak źle.
I tyle wniesiesz do klatki 120 kg?
Do klatki na chwilę obecną dzisiaj mam 119, 118, 117, to zależy, czy jednego pączka zjem więcej, czy nie. Akurat dla mnie 3 kg w tą czy w tą to nie gra roli. Tak, wniosę chyba ze 117 kg, niżej po prostu nie chcę, tak żebym się po prostu naprawdę luźno, lekko czuł. 117 kg, tak jak widać teraz, no to jest dobrze, więc z taką wagą zostanę.
Mariusz, ostatnio na twoich mediach społecznościowych pojawia się mnóstwo zdjęć z przeszłości. To jest jakaś nostalgia za czasami strongmanów, czy gdzieś stary album znalazłeś po prostu?
Nie, po prostu porządki robię w swoich albumach. Akurat te wszystkie takie walizeczki mam gdzieś pochowane i gdzieś takie albumy sprzed 20 lat, które miałem, gdzieś tam sobie wykopałem, a niektórzy młodzi pytają się, Pudzian, jak ty wyglądałeś, gdy miałeś 20 lat? Ja dobrze akurat pamiętam, nawet zdjęcia mam, gdzie miałem 15 lat, wtedy ważyłem 98 kg. Mając 16 lat startowałem w wadze, wyciskaniu sztangi leżąc, gdzie ważyłem 102 kg, więc już no, jako młody chłopak już trochę koniowaty byłem. I zawsze taki pazur, a że pochodzę z malutkiej miejscowości, tam nie było co robić, to wszyscy, cały czas wolny. Zamiast iść na miasto na piwo, przesiadywałem na treningach, na siłowniach. Wtedy potrafiłem trenować po 5 godzin dziennie. No trochę taki młody chłopak, zawsze akurat potrenowało się i w lustro się patrzyło, rośnie, nie rośnie, rośnie, nie rośnie. No i taka zabawa. Mimo to wczoraj chyba wrzuciłem, mając jako 21-latek, pojechałem na zawody, 99 rok, na Mistrzostwa Świata i chyba na 100 chłopa byłem praktycznie do ostatniej konkurencji drugi, więc no to całkiem, całkiem nieźle sobie radziłem, więc niewielka różnica jest sprzed 20 lat. Wczoraj wrzuciłem te zdjęcia, więc niektórzy mówią, że nic się nie zmieniło. No chyba nie.
Śledzisz troszeczkę aktualną scenę strongmanów, jak to teraz wygląda, no bo my pewnie tutaj większość z nas też z obiegu trochę wypadła po twoim odejściu.
Tak, oczywiście, że śledzę, patrzę, jak sobie chłopaki, jest akurat kilku chłopaków, którzy doskonale sobie radzą, jest akurat z Polski chyba taki 24-latek, już na Mistrzostwach Świata 2 razy drugi był, więc całkiem, całkiem to wszystko wygląda. Co prawda nie jest już teraz to tak medialne jak za moich czasów, ale jest kilku chłopaków, którzy doskonale sobie w tym świecie podnoszeniu ciężarów radzą, no ale jest to też ciężki sport, czy to MMA, czy to podnoszenie ciężarów, czy strongman, jest to ciężki sport. Każdy zawodowy sport jest ciężki. Czy bieganie na 60, czy maratony. Każdy zawodowy sport jest to ciężkie wyzwanie.
A śledzisz jeszcze, czy twoje rekordy zostały pobite, czy jeszcze nie?
Ja akurat do tego podchodzę z dystansem. Nie porównujmy tutaj tamtych rekordów, tak jakbyśmy teraz porównywali Mohameda Ali, a dzisiaj powiedzmy mówili, że Joshua, że dzisiaj Joshua jest lepszy od Mohameda Ali. To akurat cały czas idzie technologia, technika idzie do przodu. Kiedyś 200 km na godzinę to był po prostu szczyt marzeń. Dzisiaj 400 to jest nic. Więc to wszystko idzie do przodu, technologia idzie do przodu, więc nie ma co tutaj porównywać. Oczywiście, że cały czas idzie wszystko do przodu, technologia w górę idzie, więc to, co ja podnosiłem 400, to dzisiaj podnoszę 450, a za 10 lat znowu będzie porównanie. Nie, 450 to jest mało, więc nie ma co tutaj takie porównanie. Takie porównanie to chyba robią tylko laicy.
Ty powiedziałeś, że zakończysz karierę i niech się młodzi bawią, ale nie chciałbyś być takim mentorem czy doradcą właśnie na przykład zawodników pochodzących ze sportów siłowych, a wchodzących załóżmy do MMA, bo taka moda jest.
Powiem Ci w ten sposób i powiem nieskromnie, to co patrzę, jak zawodnicy ze sportów siłowych typu trójbój siłowy, kulturystyka przychodzą i jakie robią błędy, podstawowe błędy babole, bo taki trener, który trenuje zawodnika normalnego, gołego, Surowego bierze, to zupełnie inaczej się trenuje niż z takim chłopakiem z siłowni. Na pewno nie popełniłbym tych błędów, które ja popełniłem, że po prostu orałem się do upadłego, że na czworakach wychodziłem. Taki zawodnik musi zupełnie inaczej trenować, mniejszą dawkę dostawać, dlatego że no to są włókna krótkie. Te włókna krótkie są to bardzo silne, które szybko się męczą. On musi wolno, sukcesywnie do tej przemiany dochodzić, żeby mógł wytrzymywać na pełnych dystansach. A takich zawodników, którzy przyjdą z siłowni, no co ty, tamten wytrzymuje 100 kilo, to ty masz 100 kilo, to nie wytrzymasz. Nie, to jest zupełnie inna struktura człowieka.
Mariusz, tak pomęczę cię trochę. Dwa pytania mam dotyczące przeszłości. Aleksander Emelianenko, pamiętasz? Tak. Walczy teraz z zawodnikiem ze sportów siłowych Koklajewem. Rosja żyje tym pojedynkiem w listopadzie. Będzie ten pojedynek. No niestety będzie w boksie, nie w MMA. Co ty o tym myślisz?
Nie, proszę, powiem może tak, wiem, Koklajewa akurat doskonale znam, wywodzi się ze sportów siłowych. No nie, no po prostu to jest, dałbym mu troszeczkę szans dałbym mu, gdyby to było MMA. W boksie bądźmy realistami, krótka zabawa.
Mam wrażenie, że zawsze w twojej karierze cała publika była za tobą. Teraz może być z tym ciężko, bo walka na Bałkanach z Erko Junem to będzie przeszkadzało, jak ludzie będą za nim?
Nie, nie przeszkadza mi to, jest on akurat bohaterem swoim narodowym, tak samo jak i ja w Polsce. Niech kibice mu kibicują. No i oczywiście i brawa dla nich, że swojego trzymają. Powiedzmy, pilnujmy swojego, tak jak ja jestem w Polsce, szanujmy swoich, oni niech szanują swojego i będzie fajnie.
A jeżeli miałbyś typować wasz pojedynek, jak się skończy, kiedy, to jak byś to powiedział?
Mam brutalnie powiedzieć?
Tak, dokładnie.
Przed czasem. Nie wiem, która runda, ale przed czasem.
A na czyją korzyść, bo jeszcze nie dodałeś.
<laughs> Powiem może tak brutalnie, w ciemno. Postaw, wygrasz dobrze.
Jeszcze wrócę do Aleksandra Emelianenki. Widziałem jego wypowiedź teraz ostatnio. Twierdził, że 8-9 lat temu, bo byliśmy na tym treningu, Mariusz, że go atakowałeś, że chciałeś sprowokować go do walki, to prawda?
Nie, nie było to akurat troszeczkę wyolbrzymianie. Jest 8-9 lat temu akurat Aleksander jest zawodnikiem, który od dawien dawna bije się. Wtedy to nie miałbym z nim najmniejszych szans, no akurat jestem realistą i nie bujam w obłokach dzisiaj. No dzisiaj zupełnie troszeczkę by inaczej było, ale wracając do Koklajewa, nie ma najmniejszych szans. Po prostu wiem, jaki jest Aleksander, mimo to, że akurat tam ma swoją przeszłość. Jest to luźny zawodnik, który nie jest nabity, te ruchy jego, wszystko luźne. Ja wiem, co to znaczy, bo sam odpuściłem tą siłownię, że i zupełnie inaczej te ręce chodzą. Taki chłopak, który wychodzi z siłowni, są te duże ręce, mięśnie krótkie, to wszystko szybko się męczy. Po 20 machnięciach po prostu ręce same opadną i tam się tylko po prostu będzie prosił z liścia uderzyć i sam się położy.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.